O, o, zaraz się chyba uda.
No tak, ostatnia i do Elden Ringa, tak. To się normalnie naprawi. Bo to często trzeba tak robić, no i ta lewa opcja.
Kurwa, jak on wygląda. Jeny, ale dużo nowych shotów z Dawidkiem jest. Ja pierdzielę, i jeszcze nocne spanie i I R L. Z Pabianic. O kur... O kurde. No to będzie dzisiaj oglądane.
Przyjeżdża ten kotek czy co?
O ja. Ja p***ka kraksa.
Pierdolę.
Zdzidą go zabił.
O ty kur...
<laughs>
Ten właśnie. Frajerze.
Shot oszusta, no wczoraj była taka drama, że ja pierdzielę z Dawidem. Będzie z tego odcinek na YouTubie niedługo.
A, a ten młody, a ten Ginold gapa, a ten Ginold gapa i całuje na stojaka. A ten Ginold gapa, a ten Ginold gapa i całuje na stojaka.
Siema, siema.
A ten Ginold gapa, a ten Ginold gapa i całuje na stojaka.
A to tak, tak, ja się znam. Eee,
<laughs> Z informatyk znowu.
e, proszę udostępnić mi ekran.
<laughs>
No bo cały czas mi ten błąd wyskakuje i nie mogę nic zrobić.
Zaraz naprawimy.
Mhm. Tak, proszę pokazać ten błąd, no. Patrzę. Mhm.
Wchodzę
<laughs>
i zaraz mi ten błąd przy wczytywaniu wyskoczy.
Mhm.
Dawid, a wiesz, że on w, na, w Steamie pracuje? W tej aplikacji Steam?
Wiem, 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 wiem o tym.
Tak, ja jestem konsultantem z Steam. Sup, support Steam.
Saperem.
Mhm.
Saperem to ci raz tu pso...
Jeszcze raz, co?
Saperem to ci raz tu pso...
Ja pierdzielę, co ty gadasz? Pierdol.
Dobra, no widzę, to jest ten e, taki klasyczny błąd. E, to musisz wejść w ustawienia Windowsa.
Ustawienia. Tą taką zębatkę.
No.
Tak, zgadza się. I teraz tak, e, to pierwsze. Mhm. I tutaj e, tak, e, tutaj w tym, co masz teraz, to, tej opcji, tej pierwszej na samej górze, to teraz zjedź w dół. Tutaj po prawo, no. I tutaj wyżej, wyżej. E, widzisz te takie cyferki i takie w nawiasie? To pod tym.
No nie widzę, bo nie widzę.
No to, ta opcja, ta opcja, ta opcja, ta opcja.
To?
Ta, tak.
Tak.
Najedź. I daj teraz trzecią opcję.
Przedostatnie chyba.
Nie tą, nie tą, nie tą.
Enter.
Enter kliknij. Nie ta opcja. Ta ostatnia. W sensie, no tam, tam gdzie się wybiera, tam gdzie wcześniej, tylko że ostatnią tą rubryczkę. Wyżej, wyżej. Czekaj, ja ci będę kierował kursorem. Wyżej, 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 wyżej. Podjedź
Wczoraj albo kiedyś oglądałeś to samo? Wczoraj albo kiedyś to to kurwa na live było. <laughs>
trochę do górki. O, i teraz ta opcja, no.
Ja to pierwszy raz widzę znowu.
To?
Tak, i czwarte.
Tak.
Czwarta opcja tutaj, no.
I od razu enter.
To, i end.
Po lewo.
Po lewo. I wejdź do Elden Ringa od razu.
O, o, zaraz się chyba uda.
No tak, ostatnia i do Elden Ringa, tak. To się normalnie naprawi. Bo to często trzeba tak robić, no i ta lewa opcja.
I co teraz?
<laughs> Ja się śmiał ten kolega. Lewo.
Lewą opcję, lewą opcję, tą taką...
<laughs> On miał taką monitor. Dawid, strzałka. Jeszcze raz.
Albo strzałkę w lewo i enter.
I teraz na klawiaturze strzałka w lewo. Raz.
Czekaj, musisz najechać na ten lewy przycisk, ten duży taki, większy.
O tak, prawie tak. Prawie było.
Ten lewy przycisk. Nie ten, nie ten. Zły klikłeś. Bo tam jest napraw Elden Ring. No, aplikacja. I tam to jest ten lewy przycisk.
No.
Tylko ty chyba w zły klikasz. Czwarta, no.
A, no, spróbuj.
Ten duży przycisk.
Dawid, ten długi, nie ten krótki.
O! Dobra, i wejdź do Elden Ringa.
X. Zam Wy tego nie widzicie, ale generalnie Dawid teraz ma taką monitor, <laughs> taką kurwa na ukos. Zamknij to.
Nie, bo to mi zjebaliście, nie, nie.
Nie no, jest dobrze teraz. I teraz, nie, bo to się naprawi, jak wejdziesz do Elden Ringa.
<laughs>
Zostaw to, bo ci nie będzie działać, no mówię ci.
Nie, nie będę tego robił.
A pierdolę. Ale mogę ja ci pokazać to na swoim, że mi to działa. Czy jak tak zrobię, to...
Dawid, to on ci, to on ci pokaże.
Nie, ja nie chcę, byście mi pomagaliście. Kurwa, macie mi zjebać Windowsa, to ja nie będę kurwa.
Ale to serio działa, to jest Elden Ring, no przecież to... Jak, jakby to nie działało...
Dawid, to jest przecież support ze Steama.
Kurwa, jakby to nie działało, to bym ci nie pomagał, tak?
Spierdalaj. Spierdalaj, chcesz mi Windowsa zjebać. Spe... Co za cpel jebany chce mi Windowsa cpel jebany.
<laughs> Kurwa, nie mogę z tej miniaturki. Skąd te dźwięki tu chodzą? I to jakaś bestia, kurwa, z zębami. <laughs> I mammon nie wie.
Takie dźwięki, czajcie to, uwielbiam to, mi to, ja normalnie mogę przy tym spać. Wiem. Pierdolę.
<laughs> Dobra, dalej. Aha. Coś patrzy. Coś mu się nie spodobało.
Pierdolcie się, nie robię tego spania. Kurwa, wychodzicie z live'a. Pierdolcie się. Pierdolcie się, nie robię tego spania.
O, Mira.
Wyjdzicie z live'a, kurwa jebane.
Kraksa jakaś znowu, kolejny raz. O, już myślałem. Czemu on pod prąd, kurwa, jedzie?
Ale tam szukanie nowej trasy.
Macie bana, żegnam.
<laughs> Żegnam. Bana, żegnam. Jest! Dawid Jasper Mini I R L z Pabianic. Gra w piłkę nożną. Ale fajnie. Zobaczymy.
Idźmy gdziekolwiek, byleby nie kurwa
Pierdolę, co on tak, co on tak wygląda dziwnie? <laughs> On wygląda, jakby kurwa próbował, nie wiem, jakąś zagadkę rozwikłać. <laughs> Boże, jak on wygląda dziwnie.
No to chodź do mnie, Oskar. To pogramy sobie w G T A pięć online. No chodź do mnie.
Nie, są wakacje, ja chcę być na dworze, nie w domu siedzieć cały czas.
Ale pogramy parę minut i przyjdziemy.
O.
Ja. Drugi raz już zabrzmiłeś.
Przepraszam.
Okej, wybaczam ci, wybaczam.
Już, Dawid, bo mi syszkoczkę.
Wybaczam ci.
No, ale co mi wybaczasz?
O, to ja Że jesteś taki
Ja nic nie zrobiłem.
Że jesteś Pokemonem.
psychiczny. Julek, no zagrajmy chwilę.
Witam widzów, robimy Urela. Urela na Lewitego, Urela na placu. Robimy Urela na placu, widzowie, Urela.
Na Lewitynie?
Hejka widzowie, siemano. Siemano Bumek, yy, co gadam, Bumek, yy, yy, ten, <laughs> nie, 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 yy, Bumek, nie Bumek, yy, Guzo, Guzo, przepraszam,
Już mu się koledzy mylą.
Guzo, pomyliła mi się. <laughs> Strzelamy.
I R L z piłki.
Dlaczego wstawiłem zdjęcie z dziesięciolatkami? Ej, to zapisał na live, dlaczego wstawiłem zdjęcie na Instagrama z dziesięciolatkami. Oni mają dziesięć lat, jeden ma trzy, szesnaście, trzynaście, szesnaście, czternaście i trzynaście. I Oskar ma, Oskar ma szesnaście. Podaj, Max. Gramy, gramy. Oskar! Max, nie pokazuj mi pokera.
Ale to nie jest paker. Wskazujący.
Dawaj, chodź, gramy. Gramy, Max, chodź. Podaj.
Nie chcę ci się teraz...
Nikola, czego ci się nie chce, bo się zemszczę.
Ale nie.
<laughs>
Kurwa, jak on wygląda. <laughs> On tu wygląda, kurwa, tak przerażająco, że ja pierdolę, serio. On tu tak, kurwa, strasznie wygląda. On tu wygląda jak ten, kurwa, smakosz, przysięgam. Jak to, jak on się nazywał? W ogóle mój ulubiony horror z dzieciństwa był. Podobnie wygląda, kurwa, serio. <laughs> Tylko mniej zębów, kurwa, ma niż smakosz. A tak to podobny.
To idź.
Nie, bo nie.
Nie, bo co? Bo nie chcesz.
Bo nie pójdę sama.
To my pójdziemy. To y, Dawid pójdzie z tobą.
Nie, nie z Dawidem.
Nie.
Nie.
Ej, nie rzucaj we mnie!
No nic ci nie robię.
Rzuciłeś we mnie kamykiem.
Nic ci nie chcę iść samej.
No.
Pójdę z nią.
No to idziecie.
Nie, ja Nie idę.
To weź mi od razu historię.
Trzymajcie się! Bungee! Bu, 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 bu!
Krótki U R L, ale fajny. Nocne spanie.
Zachęcam was do wysłania donata na moim live, na YouTube, na kwotę jeden złoty.
No Boże, Boże, w końcu zrobił, a nie, że już ustawiał kamerkę i powiedział, że ludzie wyszli, kurwa, i wyłączył. W końcu ten proces do końca się udał, że już jest live.
Ustawiłem donaty na kwotę jeden złoty. Link jest na czacie przypięty pineską. I też jest link w opisie do moich donate'ów.
Polizałbym ci
Bardzo?
<laughs> Co on ma na donejcie?
No.
<laughs> Jaki alert.
J P Ryszard J P A R J P Ryszard J P A, jeden złoty. J P Ryszard J P A R J P Ryszard J P A J P Ryszard J P A R J P Ryszard J P A J P Ryszard J P A R J P Ryszard J P A J P Ryszard J P A R J P Ryszard J P A J P Ryszard J P A R J P Ryszard J P A J P Ryszard J P A R J P Ryszard J P A J P Ryszard J P A R J P Ryszard J P A.
Kola.
Spier... z tym donate'em, kur...
Chłopak Dawida Jaspera, trzy złote. Pamiętasz, Dawidzie, jak graliśmy w karty? A twój był obrzmiały i twardy? Pamiętasz, jak dotykaliśmy się grzybami? A ty jęczałeś jak wampir?
Kurwa, jaka historia.
Pamiętasz, jak przyłapał nas twój tata? A twój wystrzelił jak armata?
Nie, nie pamiętam, spierdalaj. Mam jeszcze minutę czterdzieści trzy sekundy live'a. czterdzieści dwa, minuta czterdzieści dwa.
No, no.
Kochani widzowie, duży donate, jak wyślecie dużego donate'a, przedłuży on mojego live'a o kolejne cztery godziny. Więc zachęcam was do wysłania donate'a. Link jest na czacie przypięty pineską.
Polizałbym ci
Bardzo?
No.
A Komando, jeden złoty. Zmień cenę donate'ów głosowych na jeden złoty, będziesz miał więcej kasy. Zmień cenę donate.
Ustawiłem tutaj na jeden złoty, widzowie.
O.
Ustawiłem tutaj na jeden złoty, to o co wam chodzi, widzowie?
Głos rozsądku.
Record video. Dawid, musisz zmienić cenę donate'ów głosowych, nie normalnych, głosowy donate. Wysłałem ci duży donate, ok, ok, proszę.
Agencja Bezpieczeństwa Pabianice, dziesięć złotych. Głosowy donate kosztuje sześć złotych. Proszę zmień donate głosowe, niezwykłe okej okej.
Za chwil- później to zrobimy, jutro. Zrobimy to dzisiaj. Robię teraz to te spanie.
Co? No to właśnie o to, no to właśnie o to chodzi, żeby w nocnym spaniu, kurwa.
Ale dzięki za dyszkę.
Co on?
Dawid Jasper Pabianice, powtarzam, Dawid Jasper Pabianice, proszony jesteś o zmianę donate'ów głosowych na kwotę mniejszą niż sześć złotych, to jest bardzo pilne. Ponawiam, alert bombowy, należy zmienić cenę donate'ów głosowych.
O! Jest!
Szczerbatek z Bolesławca, sześć złotych. Kocham cię Dawid.
Dzięki za donata, mordo, pozdrawiam. Bu, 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 bu.
Polizałbym ci ci.
Bardzo?
No.
No.
Agnieszka, jeden złoty. Rysie rysie krucha psa jak sra powtarzam karucha psa jak sra powtarzam rysie krucha psa jak sra
W szoku jest Dawid, jak to słyszy.
powtarzam rysie krucha psa jak sra powtarzam rysie krucha psa jak sra powtarzam o e o e o e o e wstawaj wampir powtarzam wstawaj.
Doceniam twoje starania, doceniam twoje starania i naprawdę dziękuję za donata.
<laughs> Podziękował.
Polizałbym ci.
Super donata.
Bardzo? No.
Uncle Stalin, jeden złoty. O o o kropka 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 o o kropka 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 o o o kropka o kropka o kropka.
Sp Donatem, ty kurwa. Wyp... cztery minuty jeszcze live'a. cztery minuty czterdzieści dziewięć sekund i dziewięć setnych, widzowie. cztery minuty, cztery minuty, czterdzieści dziewięć sekund. Teraz mamy już cztery minuty czterdzieści osiem sekund i pięćdziesiąt pięć setnych.
Co tam się kurwa dzieje?
Jak się skończy czas na liczniku, kończymy live'a.
Polizałbym ci cipkę.
Bardzo?
No.
Agnieszka, jeden złoty. O N O N O N O N O N O N O N O N O N O N O L N O N O N O N O N O L N O N O N O N O N O L N O N O N O N O N O L N O N O N O N O N O L N O N O N O N O N O L N O N
E, O, E, O.
Zwiększam donaty, pierdolę, to nie będziecie takich donate'ów wysyłać.
O N O N O N O L N O N.
Zwiększam donaty. Nie będziecie kurwy wysyłać takich donate'ów. Ostrzegałem was, że większe donaty. trzy złote. Mm. A nie, trzy, tak. Już jestem, widzowie, już jestem, słuchajcie, przepraszam, tak długo mi nie było, ale byłem w toalecie, żołądek mnie bolał.
Aha.
Powtarzam, byłem w toalecie, żołądek mnie bolał. Ostatni raz mówię, byłem w toalecie. W toalecie byłem, żołądek mnie bolał, musiałem iść do toalety. Dobra, mało osób jest na live'ie, kończymy live'a, widzowie. Kończymy live'a, jest mało osób na live'ie.
Ja pierdzie.
Mówiłem, że skończę live'a, jeśli wyjdziecie z live'a. Powiedziałem, że skończę live'a, jeśli wyjdziecie z live'a. To skoń, skończę live'a, powiedziałem wam to wyraźnie. Skończyłem bawić się z wami.
<laughs>
E, więc widzowie, wyszliście z live'a, nie ma tyle osób, ile było. Dokładnie jeden, jeden, cztery, sto czterdzieści cztery osoby były. Nie chcecie być na live, widzę. Macie mnie głęboko gdzieś. Być, jakbyście byli widzami, to byście stali na live. Ja byłem w toalecie, bo mnie żołądek bolał, a wy poszliście sobie z live'a. A ja byłem tylko w toalecie, widzowie. Byłem tylko w toalecie. Na pięć, na ileś minut, żeby się załatwić. Dobra, kończę live'a, trzymajcie się i zapraszam jutro na live'a dzisiaj o szesnastej trzydzieści albo o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć. Powtarzam, zapraszam was na live'a, który będzie dzisiaj o godzinie szesnasta trzydzieści albo osiemnasta czterdzieści pięć.
Ale on wygląda dziwnie. <laughs> Kurwa, jak on wygląda? Nie wiem. <laughs> Tak strasznie kurwa wygląda. <laughs> <laughs> Masakra. Jak jakiś potwór. Masakra. Wyobraźcie sobie, że macie taką kamerę nocną, co pokazuje wam, kto stoi za drzwiami. I tak patrzycie w nocy, kurwa, i tam taki Jasper patrzy.
Trzymajcie się widzowie! Bungee! Bu, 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 bu!
Ja pierdzielę, masakra.